Różnice w wierze, w tym, co jest przedmiotem wiary i głoszenia nauki przez poszczególnych biskupów czy księży w samym Kościele, tak? No weźmy kardynała Burke'a i właśnie takiego biskupa Schneidera, a weźmy liturgię z kardynałem Schönbornem, tak? W wiedeńskim. Liturgia tam techno i inne wynalazki, plus kwestie nauczania z tym. Mamy różnice. Mamy różnice do poziomu rozumienia sensu wiary, rozumienia pierwszego przykazania. To znaczy, nie będziesz miał bogów cudzych przede mną. To znaczy, że nie będziesz stawiał tego, prawda, figurki Pachamamy, czyli jakiegoś bożka, obok krzyża, bo to jest bluźnierstwo, prawda? I to funkcjonuje w, w tym samym kościele, pod, pod zwierzchnictwem biskupa Rzymu. Mamy, powtarzam, różnice liturgiczne, tak jak było między kościołem greckim czy kościołem łacińskim, czy nawet powiedziałbym większe co do istoty sprawowania tej liturgii. No i to, to znaczy według mnie, że jesteśmy po prostu w procesie schizmy. I ona trwa, i ona się dzieje. Schizmy, herezji, podziału.